Siema, z tej strony Aqua i dzisiaj wreszcie otworzymy Ultra Premium Collection Boxa z Terapagosem. No to co, kochani, w takim razie bierzemy się za otwieranie tego gigantycznego boksa. Jest <laughs> wielki, mam nadzieję, że go widać w kadrze. Jest gigantyczny. Dobrze, bierzmy się za to. Jest dużo foliki. Ogólnie ten box był bardzo mocno opóźniony. Box miał wyjść w październiku 2024 roku. Nie było żadnych informacji o tym, że to opóźnienie będzie. I ni stąd, ni zowąd box pojawił się w grudniu, więc 2 miesiące opóźnienia. Wysuńmy go sobie. Piękny jest. Super. Ultra Premium Collection Boxy posiadają o wiele więcej rzeczy niż zwykłe Elite Trainer Boxy, o tym trzeba pamiętać. Więc zobaczmy, co jest w środku. Przede wszystkim otwiera się... O tak, nie wiem, czy widać, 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 ok. I tutaj od razu mamy promeczki pokazane. Mamy złotego Cinderace'a, Terapagosa i Laprasa EX. I tu jest, ta część jest wysuwana i tą część, o popatrzcie, zły druk, haha. I tą część możecie postawić jako taką rameczkę. Tutaj to ma nóżkę i po prostu możecie to, a, boksie, nie umieraj, odgiąć trochę i wtedy jest taka rameczka, słuchajcie. I możecie sobie ją postawić, nie wiem, z tymi kartami, z innymi kartami, jak się wam podoba. Ja te karty wysuwam. Mam nadzieję, że nie są rozwalone. Terapagos, wysuń się, błagam cię. Terapagosie, dlaczego się nie wysuwasz? Ciebie trzeba tak z góry. No dobra, dobra, dobra. I Lapras. No to jak widzicie, ja bym się bała o stan tych kart. Ten Terapagos widzę, że jest wygięty, tak mi się przynajmniej wydaje. Niby jest utwardzony, tak? Niby jest tutaj kodzik, jest utwardzenie, ale jest jak jest, prawda? Trzeba z tym uważać jednak, z tym otwieraniem takich boksów. Odkładamy te promki na boczek, może dalej niż na boczek nawet, bo dalej zaglądamy w ten wielki karton, co on tutaj ma. Słuchajcie, ja to sobie dam na bok. Dam sobie to na bok, żebyście mogli widzieć. Proszę bardzo. Ech. I teraz tak.
Mamy pudełeczko, idealnie pasuje do naszej maty. Pudełeczko na karty, na wasz deck. Strasznie małe. Ciekawe, czy w ogóle deck się tutaj mieści, tak szczerze powiem. Takie szczere pytanie, prawda? Mamy rameczkę na karty magnetyczną z plastikową podkładką. Podkładka wygląda spoko, tylko problem jest taki, że jest plastikowa. Taki z takiego, wiecie, miękkiego plastiku. Więc często, gęsto były z tym problemy, że ludzie wyrzucali sobie te podkładki, bo nie wiedzieli, że to są właśnie podkładki na te ramki. Więc tak to wygląda. I tutaj są magnesy, które... Boże, mam nadzieję, że to są magnesy. Tak, dobrze. I tutaj mamy magnes i ta ramka się otwiera. Wkładacie trzy karty, zahaczacie tutaj na samym dole o haki, pyk, magnes się zamyka. Więc fajna rzecz na kolekcjonerskie wasze karty, jeżeli chcecie coś wyeksponować na swojej półeczce, no to taka idealna rzecz. Idziemy dalej, zobaczmy, co jest głębiej w tym super ekstra kartonie. Kartonie, słuchaj się nas, błagam. Okej. Kosteczki. Dobra, kosteczki i monetka. Te kostki są gigantyczne. Te kostki są gigantyczne, słuchajcie. Ja jeszcze tutaj sobie... Dobrze, to później sobie wyjmiemy. Ale to odkładamy tu na bok. Okej, kostki. <laughs> Są wielkie, naprawdę. Okej, oczywiście znaczniki. Ła, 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 ła. Jedna kostka mi spadła, ok? Jedna kostka mi spadła, poleciała nie wiadomo gdzie. Mamy monetę, mamy piękną monetę z Terapagosem. Mamy oczywiście znaczniki podpalenia i zatrucia i mamy 6 kostek, bo jedna nam poleciała w kosmos. Więc o tym pamiętajmy, mamy 6 kostek, są dość spore. Znaczniki mają od 20, od 10, przepraszam, do 100. Więcej tu nie widzę. Popatrzcie na tą kostkę. Wspaniałe quality control. Tutaj też wspaniałe quality control na tych kostkach jest. Może dlatego był opóźniony ten box, ale wciąż wypuścili takie wspaniałe, piękne kostki. Nie mogę tego inaczej określić. No cóż, fajne są, fajnie się nimi rzuca, troszkę większe, ale wyglądają jak, nie wiem, stare mleko. Nie wyglądają ładnie. Myślałam, że będą ładniejsze. Niestety, nie są. I teraz coś, na co tygryski chyba czekały najbardziej.
Holo energię. Te holo energie są dostępne tylko i wyłącznie w Ultra Premium Collection Boxie. Są piękne, sterestializowane energie. Jak widzicie, każdy kolor jest tutaj dostępny. No i jeżeli chcecie zdobyć je wszystkie, jak to się mówi, to albo kupujecie milion boxów, co nie ma sensu, od razu mówię, albo po prostu kupujecie single, żeby sobie dopasować energię do swojej talii. No wyjdź energio ognista. Super. No i oczywiście się pięknie błyszczą, mienią, świecą. Piękne, wspaniałe energie. Pozbierajmy je do kupy. No i jak widzicie, błysku, błysku jest, więc jak się robi blink, blink swojej talii, to właśnie takie energie nam są potrzebne i są idealne w tym celu. Co nas jeszcze czeka w tym boksie? Zobaczmy. Oczywiście jest gigantyczna ilość boosterów, ale to na samym końcu. Ale teraz mata. W tym boksie jest mata. Zobaczmy jaka. Zobaczmy, jaka jest ta mata. Otwieramy. Okej, jest to... Czy to jest inny? Nie, po prostu ten druk jest... Ten druk jest jakiś taki jaśniejszy. No porównajmy. Wydaje mi się, że ta mata jest troszkę jaśniejsza. Ma troszkę inne graficzki z boku, no ale wiadomo, to jest regionalna, tak? To jest z regionalsów mata, a to jest mata z naszego Ultra Premium Collection Boxa. No jest troszkę jaśniejsza, troszkę inny ten druk. No cóż, ale grafika <laughs> dokładnie taka sama. Więc jeżeli ktoś gra i jest graczem, to nie wiem, na matę zupełnie nie, nie. Jeżeli maty szuka, to na pewno nie kupuje tego Ultra Premium Collection Boxa, bo grafika jest dokładnie taka sama. Wróćmy do swojej maty. Tutaj ten kolor jest taki bardziej, bardziej soczysty, więc zostańmy przy tej macie. No i co? Creme de la creme. Ostatnia wisienka na torcie, czyli zostają nam boosterki. No i kochani, mamy tutaj 4 boostery Stellar Crown, 4 boostery Twilight Masquerade, 2 boostery Temporal Forces, nie wiem dlaczego, tylko ten dodatek ma 2 boostery, 4 boostery Paradox Rift i 4 boostery Obsidian Flames. Zaczniemy sobie od najstarszego dodatku, czyli od Obsidian Flames. Otwieramy pierwszą paczkę z Wrum Wrumem, mój ulubiony, najnowszy Pokémon z 9. generacji. Mam za długie paznokcie na openingi. To trzeba zaznaczyć, ale spokojnie, uda nam się, uda nam się.
Albo ja sobie kupię nożyk kiedyś. Kupię sobie specjalnie nożyk do otwierania boosterów. Jak myślicie? Są takie nożyki? Czy byłby na to rynek? Dla kobiet grających w karty. Nożyki do otwierania boosterów. Kodzik dla Was oczywiście, proszę bardzo, zeskanujcie. Podzielcie się, jakie dropy tam Wam się trafiły. Przekładamy jedną, czyli tylko energię. No i zobaczmy. Houndour, Combee, Diglett, Rowlet, nasz kochany Grumpig, Bellibolt, Trevenant, Toxel. Gloom nam się trafił, ale piękny, piękny Gloomik. <laughs> I Charizard EX. Okej. Akceptuję ten drop. To jest pierwsza paczka nasza. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. Albo szczęście nam się właśnie skończyło. Albo szczęście nam się właśnie skończyło i to by było na tyle z tej paczki. Ale już pakujemy w koszulki. Już pakujemy tego Gloomika szczególnie. Siup. I tego Charizarda. Nie wiem, ile stoją. Oczywiście napiszę wam na filmiku, ile teraz taki Charizardzik stoi. Oczywiście bardzo grywalna karta. No to co? Kolejna paka. Może będzie jeszcze więcej szczęścia. Mówię wam, nożyk do otwierania boosterów. To jest mój pomysł na interes. Mój totalnie pomysł na interes. Proszę bardzo. Kodzik dla was. Zeskanujcie go sobie. Przekładamy jedną i lecimy. Audino, Charmander, idealnie do tego Charizarda, Dratini, Oddish, Linoone, Skarmory, Wugtrio, Togetic, Oinkologne, Thundurus. Okej. Nie może być, wiecie, milion dropów w jednym Ultra Premium Collection Boxie, bez przesady. Kolejna paczka rozłupana. Kolejny kodzik oczywiście dla Was. Który z tych dodatków w ogóle jest Waszym ulubionym? Piszcie w komentarzach. Obsidian Flames, Temporal Forces, Twilight Masquerade, Stellar Crown czy może Paradox Rift? Mój osobiście z tych dodatków, które tutaj są, myślę, że Twilight Masquerade jest jednym z moich ulubionych. I Klawf EX. O mój Boże, jaki drop. Piękny Klawciu. Klawciu, idealna talia. No nie na EX-ie z tego co wiem, tylko na basicowym jest talia. Bardzo mocno bije, bardzo mocno bije, kochani. Więc może warto spróbować zagrać Klawfem.
I targamy kolejną pakę i to jest ostatnia paczka z Obsidian Flames. Kodzik oczywiście dla Was, proszę bardzo. Odkładamy na bok, poprawiamy grzywkę, żeby nam nie przeszkadzała przypadkiem w openingu i lecimy z tym. Tynamo, Phantump, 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 Vulpix, Froakie, Grumpig, Clodsire, Trevenant, Mawile, Bellossom i Toxicity. Ok, na tym skończyliśmy Obsidian Flames. Charizard się trafił, wspaniale. Mamy pięknego Glooma i Cleffa EX. Lecimy teraz do Temporal Forces. Tylko dwa boosterki z Temporal Forces. Nie wiem dlaczego. Jest mi troszkę smutno z tego powodu. Możliwe, że pomyliłam kolejność otwierania dodatków. Nie przejmujcie się tym, kochani. Zdarza się każdemu. Proszę bardzo, kodzik dla Was. Zeskanujcie, pochwalcie się, co Wy wydropiliście w Pokemon TCG Live. Jestem bardzo ciekawa. I lecimy dalej. Energia Roselia, Cutiefly, Dirbur, Relol, Latias, Ancient Booster Capsule. To jest bardzo fajna karta. Neo Upper Energy, Lycanroc i Relicanth. Ok, Neo Upper Energy jest super kartą. Od razu ją wkładamy do koszulki. Siup. Karta w koszulce. Odkładamy na bok. I lecimy dalej. Ostatni booster z Temporal Forces. Czy uda nam się otworzyć? Jej, udało nam się otworzyć. Bez pomocy nożyka do otwierania boosterów. Ja myślę, że i tak to będzie interes życia po prostu. Przekładamy. No i zobaczmy. Minccino, Rockruff, Litten, Shroomish, Explorer's Guidance, też bardzo fajna karta. Mudsdale, Coalossal, Feraligatr, Excadrill i Iron Crown EX. Okej, mamy EX-a. Mamy EX-a, mamy Ace Speca. No, okej. Z dwóch paczek wydropiło coś, przynajmniej, prawda? Tak mi się przynajmniej wydaje. Co uważacie o tych dropach? Lecimy do następnego dodatku. No to co, kochani, następny mamy Paradox Rift. I zobaczmy, co tutaj nas czeka. Cztery boostery. Cztery boostery już w tym momencie. Nie wiem, dlaczego Temporal Forces dali tylko dwa. Może, nie wiem, ma lepszy drop rate niż reszta. Tak by to wyglądało dosłownie. Kodzik oczywiście dla Was. Zeskanujcie go sobie, zobaczcie, co się Wam tam trafiło. I lecimy z tym. Panpour, Blitzle, Bounsweet, Feebas, Snorlax Doll, Tinkaton, Durant, Seadra, Łucien, I Cofagrigus EX. Jest full artowy, jest fajny, nic więcej się nam pewnie nie trafi z tego dodatku. Okej, mamy full arta trumienkę z Egiptu. Lecimy dalej. <laughs> Trumienka z Egiptu na bok. I zobaczmy, czy coś jeszcze, a nuż widelec się nam tutaj poszczęści. Ale jak na razie naprawdę mamy bardzo dużo fajnych dropów. Nie mogę się poskarżyć. Proszę bardzo, kodzik. Przekładaniec. Jak zwykle tylko jedna karta, bo od serii Scarlet and Violet wystarczy przełożyć tylko i wyłącznie energię. Oj, połączyły mi się karty. A, Turo Scenario, też bardzo fajna karta. Pansear, Feebas i Xatu. Okej. Od Scarlet and Violet wracam do wątku. Od Scarlet and Violet musicie przekładać tylko i wyłącznie energię. We wcześniejszych dodatkach było różnie. Przekładało się na przykład po 3 karty, przekładało się po 4 karty i trzeba było sprawdzać, który dodatek otwieramy, żeby być pewnym, czy przełożyć tyle, czy przełożyć tyle, a teraz sprawę ułatwili. Nawet nie musicie przekładać tej energii, bo doskonale wiecie, że na samym końcu będzie energia. Albo ją wyrzucić w kosmos. A tak, nie ma zabawy. Gliscor, Future Booster Capsule, Simsatch, Ferrothorn. O, Dottler. I Zacian. Dottler. Jaki ładny arcik. Nie jestem fanką robaczków, więc o tym arcie w ogóle nie wiedziałam nawet w tym dodatku. Niektórzy z Was wiem, że są fanami robaczków, więc proszę bardzo, oto karta z pięknym robaczkiem. Specjalnie dla Was. <laughs> Odkładamy na bok i ostatni booster z Paradox Rift. Otwieramy. Poszło nam idealnie. Folijka w kosmos. Później to muszę zbierać, wiecie, i wyrzucać do kosza. Kodzik dla Was, przekładaniec. No i zobaczmy, co tym razem. Surskit, Magby, Flamigo, Porygon, Hunter Catcher, bardzo fajna karta. Ancient Booster, też fajna karta. Snorunt, Aipom i Iron Jugulis. Więc nic w ostatniej paczce, ale jak na 4 paki, takie dropy, Dottlerek i Full Art Cofagrigus EX. Szkoda, że to jest Cofagrigus oczywiście, no ale nie, człowiek nie wybiera. Jest bardzo w porządku.
No to co? Teraz czas na Twilight Masquerade. Twilight Masquerade jest moim ulubionym dodatkiem z tych wszystkich dodatków z tego pudła, więc a nuż widelec, może trafi nam się coś fajnego. Na przykład maska Teal Mask Ogerpon. Blood Moon Ursaluna też by się przydała w życiu. Dragapult też. Dragapult też jest ładną kartą, oczywiście. Proszę bardzo, kodzik dla Was. Jeszcze raz chwalcie się, co tam traficie, co tam fajnego wydropiliście, a my tutaj ciśniemy z fizycznymi kartami. Probopass, Kieran, Sandshrew, Fezandipiti. Takiego Kierana w full arcie, no, to by było fajne. Kieran w full arcie też by mógł wypaść. Zaśmiane będzie, jak to jest mój ulubiony dodatek. Cały czas mówię, że to jest mój ulubiony dodatek, a akurat z niego nic zupełnie nie wydropimy.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Mogę się założyć, słuchajcie, o banana. Macie ochotę na banana? No to mogę się założyć o banana. Voltbeat, Goldeen i później będę musiała wysyłać wszystkim subskrybującym banana. Festival Grounds, Flogress, Polciageist, Palafin, Infrape. Ej, nie, kurczę. <laughs> Będę musiała kupić 20 kilo bananów. Boże święty. Aqua zbankrutowała, bo założyła się o banany. Kodzik dla was. Proszę bardzo. Mam nadzieję, że wy przynajmniej będziecie mieć lepsze dropy z tego dodatku niż ja. No i lecimy. Basic Energy, Aron, Spinarak, Sandshrew, Aipom, Mightyena, Revavroom, Flogress, Grookey, Seaking, Chandelure. <laughs> O Boże, a lubicie takie żółte, czy jeszcze takie niedojrzałe, trochę zielonkawe? I czekacie, aż dojrzeją wam w kuchni, na przykład w koszyczku z owocami? Musicie mi odpowiedzieć na to pytanie w komentarzach, słuchajcie. Kodzik, proszę bardzo, dla was. Ostatnia moja szansa. Jak nic nie wydropię, kupuję wam banany. Okej. Fuchiena, Palossand, Timbur, Spinarak, Iron Bundle, Probopass, Love Ball, tak, nasza ulubiona karta, Mightyena, Torkoal <laughs> i kupuję wam banany. <laughs> Z Twilight Masquerade, kochani, zero. Zero dropów, zero dropów. <laughs> Dobrze.
Ostatni dodatek Stellar Crown. Stellar Crown, ostatni dodatek przed Surging Sparks, którego akurat w tym boksie nie ma, bo jest to boks z Terapagosem, więc dlaczego by było? I miał wyjść w październiku, a nie w grudniu, więc dlaczego by mieli dodawać Surging Sparks do tego boksa? No a teraz pewnie się ludzie rzucają aktualnie na Prismatic Evolutions. Kodzik dla Was, bo ten filmik wychodzi właśnie idealnie w premierę Prismatic Evolutions. Ceny kart z Prisma i ceny produktów z Prisma są masakryczne. Tu się muszę zgodzić z Wami wszystkimi. Nie wiem, czy to jest kwestia tego, że drukarnia nie wyrobiła. Mam nadzieję, że dodrukują po prostu ten produkt. Że po prostu zostanie dodrukowane i nie będzie problemów wtedy ze skalperami, nie będzie problemów wtedy z cenami produktu, jak zostanie wydrukowana gigantyczna ilość, tak jak przy dodatkach takich jak na przykład Paldean Evolved, właśnie Temporal Forces. Tam dodatek został dodrukowany w takich ilościach, że nie ma zupełnie problemów z dostępnością, czy też z skalperami. Oj, czy Stellar Crown też nam nie posypie? Ale by to było dziwne. Gdyby wszystkie stare dodatki nam posypały, a tutaj Stellar Crown, nope. Zupełnie nic. Kodzik dla Was. Ja mam nadzieję, że naprawdę Wy macie lepsze dropy niż ja w tych kodzikach. Electabuzz, Comfey, Eevee, Lokix, Pangoro, Eldegoss raczej, Salazzle, Drifblim, Frogadier, Cinderace EX. Okej, ładna karta. Włóżmy ją sobie do koszulki. Ładny Kiwik. Przynajmniej jeden dropik. Lepiej niż w Twilight Masquerade, <laughs> prawda? Za który będę musiała kupić wam banany. Ach, ciężkie życie youtubera. Okej. I ostatni booster z tego pudła gigantycznego. Kodzik, przekładaniec i zobaczmy. Gulpin, Graveyard, Morgrem, Rhydon, Crispin, Talonflame, Area Zero, dobra karta, Ulu, to Ulu, jej! Turtonator i Bouffalant. Bouffalant też w sumie dobra karta. No to kochani, sprawdźmy sobie wszystkie dropy, które dzisiaj mieliśmy. Mamy Cinderace'a, mamy Dotlera, mamy Glooma, mamy Klaffa, mamy Charizarda, mamy Iron Crowna, Neo Upper Energy i Cofagrigus EX. Dropy jak dropy. Nie jest źle, nie jest najlepiej, ale wydaje mi się, że jeżeli brakuje Wam maty, jeżeli brakuje Wam kosteczek, jeżeli lubicie piękne, świecące energie, to wydaje mi się, że możecie się skusić na Ultra Premium Collection Box ze Stellar Crown. Choć te kosteczki przypominam, w jakim one są stanie. One nie są zbyt piękne. O proszę, piękna ta jest najpiękniejsza. Więc <laughs> zastanówcie się, czy nie lepiej kupić po prostu jakiś Elite Trainer Box, który wyjdzie o wiele taniej. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się. Miłej premiery Prismatic Evolutions. Mam nadzieję, że będziecie mieli dobre dropy. Trzymajcie się.